Zasadniczo wyróżniamy dwa rodzaje implantów piersi, implanty okrągłe oraz implanty anatomiczne. Implanty okrągłe, jak sama nazwa wskazuje, stanowią wycinek kuli, czyli po ich wszczepieniu uzyskujemy wygląd piersi jak w push-upie. Natomiast implanty anatomiczne mają z profilu kształt łezki, czyli ten górny biegun jest bardziej spłaszczony, a dolny bardziej wypełniony. One po wszczepieniu bardziej naturalnie odwzorowują kształt kobiecej piersi. Oczywiście wszystkie te rodzaje implantów mamy do dyspozycji w różnych objętościach, w zależności od preferencji naszych pacjentek. No i różnią się one między sobą również parametrem, który określamy jako projekcja. Projekcja jest ten parametr, który charakteryzuje nam, jak bardzo implant wysuwa pierś do przodu. Operacja wszczepienia implantów piersi odbywa się w znieczuleniu ogólnym, czyli w pełnej narkozie i trwa około półtorej godziny. Z niewielkich cięć zlokalizowanych w fałdach podpiersiowych obustronnie wytwarzam kieszeń częściowo pod gruczołem piersiowym, a częściowo pod mięśniem piersiowym większym i w tą kieszeń obustronnie wszczepiam implanty. Rany zszywam kilkuwarstwowo, zabezpieczam opatrunkami i już na stole operacyjnym pacjentce zakładany jest specjalny biustonosz modelujący piersi, w którym należy chodzić przez około trzy miesiące od operacji. Więc okres rekonwalescencji po plastyce piersi trwa około dwa miesiące. W tym pierwszym tygodniu piersi znacznie spuchną i e, mogą boleć. I warto wspomnieć, że środki przeciwbólowe nie do końca mogą ten ból zredukować do zera. Także ten pierwszy tydzień jest taki kluczowy i może być to okres bolesny dla pacjentki. Natomiast do pełnej aktywności fizycznej, również z uruchomieniem tutaj obręczy barkowej, można spokojnie wrócić po okresie dwóch miesięcy od zabiegu. W tym czasie warto też wspomnieć o konieczności, też możliwości skorzystania z zabiegów fizjoterapeutycznych, które znacznie ułatwiają resorpcję, czyli wchłanianie się tego obrzęku z piersi i szybszy powrót do pełnej aktywności. Po zabiegu wszczepienia implantów piersi blizny zlokalizowane są w tych fałdach podpiersiowych, czyli one z czasem stają się zupełnie niewidoczne, ale żeby tak się stało, osobiście zalecam pacjentkom masaż tych blizn kilka razy dziennie oraz stosowanie specjalnych, dedykowanych na blizny żelów silikonowych. Oczywiście w ramach kompleksowej opieki nad blizną kieruję też pacjentki do naszej placówki fizjoterapeutycznej, do fizjoterapii doktor Szczyt Wilanów, w której to y, mamy możliwość pracy z blizną i kompleksowego podejścia, tak aby te blizny faktycznie po roku były zupełnie y, niewidoczne.